Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam cię w sklepie dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i co, Squid Game nadal w sklepie. Powrócił Billy. Flightalis to samo. I mamy nowy zestaw LaMelo Ball X L F X Puma za tysiąc pięćset. I mamy w nim nowe buty, czyli Puma X La France Butterfly Pure Magenta Ultra Violet za tysiąc. I Puma X LaMelo Ball X T M N T M B zero cztery Rafael and Donatello za tysiąc. I mamy kolejne nowe buty, czyli Puma Sweat X L Black White za osiemset. I Puma Speedcat O G Wisp of Pink za osiemset. Przyszpanuj za darmo. Buty nadal w sklepie. Powróciły Air Jordan jeden Retro High O G Defiant Couture, Nike Air Baltoro, Nike S F Air Force One Desert Camo i Air Jordan pięć Black Metallic. Street Fighter to samo. Champion Royal nadal w sklepie. Ikonowe motki to samo. Letni sklep nadal w sklepie. Awatar to samo. Marvel nadal w sklepie. Jutrzenka za tysiąc pięćset. Płomienne ostrza za osiemset. Pantera za tysiąc dwieście. Wiśta za dwieście. Cyklo za dwa tysiące. Opierzony lotnik za osiemset. Pałko Power za dwieście.
Łuna za tysiąc pięćset. Zestaw Astronaut in the Ocean to samo. El Pirueto za dwieście. Wędkarka za tysiąc dwieście. Wilk za tysiąc dwieście. Zestaw rozpraszacza za pięćset. Te itemy nadal w sklepie. I mamy nowy zestaw galaktyki za pięćset, jeśli mamy skina i kilofy. I mamy w nim zwiadowczyni Galaxy za dwa tysiące, Nike Air Foamposite One Galaxy za tysiąc i Gwiezdne Uderzenie za tysiąc dwieście. Ścieżki jamowe to samo. Bruno Mars nadal w sklepie. Odpalaj silniki to samo. I mamy nowy ślad, czyli Diskotek za dwieście pięćdziesiąt. Powróciły koła Niper i dopalacz poligonalny. Nie ma już dzisiaj szafki Outlaya, Son Heung-mina, śladu Gorące Skały, kół Javin i dopalacza jonowego. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam. Siemneczko.